Dzień dobry, triatlon Syców. Pełni emocji, wczoraj wesele, dzisiaj problemy jeszcze z przerzutkami. siódma pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia... <laughs> Nie zdążyłaś, nie? <laughs> trzydzieści dziewięć minut do startu. Idziemy na rozgrzewkę. Burza o szesnastej albo po piętnastej, nie wiem, trzeba się spieszyć dzisiaj na trasie. Dzisiaj właśnie ambitny plan, złamać cztery i pół godziny. Dobra, w drogę. Jeszcze trzeba, może się uda przepchać jelita.
Why don't you do me a solid? Too many cooks in the kitchen trying to find what's missing. Can't touch my palate. Thought they're born with God didn't want poor kids can't touch my talent.
A więc zawodnicy, a więc kibice, obie ręce w górę! Garmin Triathlon! Garmin Triathlon! Garmin Triathlon! I przepięknie, teraz ręce w górę i klaszczecie w moim rytmie. Patrzcie na mnie, ja rzucę mikrofon, więc uwaga, uwaga, rytm będzie wolny. Do startu mamy pięć sekund, więc może odliczymy, czy sędzia główny gotowy. A więc kibice, zawodnicy, odliczymy sobie razem pół. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i poszli wielkie brawo kibice!
Slave to the one, I'm a slave to the sun, I'm a slave to the savior. Let me spread my wings. Two renegade boys out here making fake noise for the late night flings. Find the girl I got toys. Only time you catch me out here chasing rings. Always ask who's next. Depends if I'm on the list, better check my jeans. Like the all-time Lakers, got rap greatness inside of my seams. Pop, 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 you losing it all. Running with God, my usable sauce. Stirring the pot, now losing the sauce. There was a time when I was so lost. Now I seek refuge in the king, the sentencing to give the best of me. Potentially when I do rest in peace, a legacy, prestige forever. I don't got no time for the vain gain. I don't got no time for my own name. Just shoot my shot with a straight aim, then I trust God with a homing. I step in boots like I'm ordained. I put in work, never complain. Firm faith in God is my campaign. I let him work through my whole frame. Let me spread my wings. Two renegade boys out here making fake noise for the late night flings. Find the girl I got toys. Only time you catch me out here chasing rings. Always ask who's next. Depends if I'm on the list, better check my jeans. Like the all-time Lakers, got rap greatness inside of my seams.
Odpowiedni.
Lecisz, Karol!
Ciśniesz! Jak jest, dobrze?
Dobrze. Ale wolno.
Widzą kolejnych dwóch trzynaście przekraczają linię mety.
Brawo!
A szóstka facetów, przypominam, jedna czwarta zwyciężył Bartosz Drugi Jan Popławski, trzeci Sergiusz Sobczyk, czwarty Marcin Ławicki, piąty Aleksander Lewandowski, który długo prowadził po pływaniu.
Karol! Ale mucha łapałeś.
Komentarz na gorąco po jednej drugiej w Sycowie dwa tysiące dwudziestym piątym. Kończymy z wynikiem cztery trzydzieści pięćdziesiąt siedem, czyli brakło całej minuty do mojego takiego wirtualnego celu złamania tych cztery trzydzieści. Ogólnie dobre samopoczucie. E, mimo że jestem niezadowolony z wyniku, to mam dobre samopoczucie, jakkolwiek to brzmi. E, popłynąłem lepiej niż rok temu. E, oczywiście bez szału, tam minuta e, urwana w stosunku do poprzedniego roku. Na rowerze tak naprawdę znowu zysk e, Typowo od czasówki w porównaniu do jazdy na szosie rok temu. No i tutaj chyba bardzo duży zawód, jeśli chodzi o to, co działo się na treningach w porównaniu do zawodów, bo mieliśmy rozpisane tutaj przez trenera bardzo ciężkie jednostki, które no trzeba przyznać ledwo realizowałem. Na przykład ostatnia sobota to było trzy razy dwadzieścia minut podprogowo, zakres mocy między dwieście siedemdziesiąt a trzysta watów, więc tam zbliżałem się do dwustu siedemdziesięciu watów na takim odcinku i to było bardzo, bardzo mocne wysiłkowo dla mnie tempo, <laughs> a dzisiaj no śmieszne, ale średnia z dzisiejszego wyścigu dwieście trzydzieści watów, może tam z groszami. No także trochę przykre to jest, co się dzisiaj wydarzyło na rowerze. W porównaniu do poprzedniego roku, gdzie miałem dwieście dwadzieścia watów, a, a sam mój jakiś tam mierzone F T P na początku tego sezonu to było o wiele wyższe. Podobnie średnia z Sierakowa, gdzie miałem znormalizowaną moc powyżej dwustu sześćdziesięciu średnią. Także duża niespodzianka dla mnie, zawód taki, nie było po prostu z czego podawać na tym rowerze.
Wykonałeś niesamowitą pracę. Opowiedz, co się działo na etapie.
Nie wiem. Czy się przepaliłem, przepaliłem formę na treningach, czy co się stało. Bieg, powiedziałbym przyzwoicie, stabilnie. <laughs> Kryzys na drugim, trzecim okrążeniu, czyli okolice dwunastego, dziesiątego kilometra, gdzie znowu niestety problemy z przeponą spowolniły mnie na, na kilku kilometrach. No i to w sumie przekreśliło szansę na to cztery trzydzieści, bo jeszcze po pływaniu i rowerze miałem trochę zapasu, jeśli chodzi o międzyczasy planowane, a na biegu przepaliłem te kilka, kilka minut zapasu i, i brakło tej minuty. Rozpędziłem się dopiero na koniec, także wbrew temu, co podpowiadałaby intuicja, że końcówka powinna być najcięższa. No i dopiero te, to ostatnie okrążenie trochę powalczyłem z takim zakwaszeniem i, i, i mogłem się rozpędzić na takie tempo, które sobie wymyśliłem, że, że udałoby się trzymać cztery piętnaście. A mimo wszystko w fajnej atmosferze dałem z siebie wszystko, to, to chyba najważniejsze. Na rowerze większość czasu jechałem sam. Te osoby, które były przede mną, trochę mi odjeżdżały. Wyprzedziły mnie może dwie, trzy osoby. A na biegu e, też to moje tempo jakoś tam W stosunku do, do miejsca, na którym skończyłem rower, powiedziałbym, że było adekwatne, bo, bo poza jedną osobą, która mnie minęła, to raczej tak samo te różnice między innymi zawodnikami były podobne. Pogoda była znakomita. Jedynym wymogiem, aby korzystać z tej wspaniałej pogody, był start na jedną drugą i zmieszczenie się, myślę, w około pięciu godzinach od startu z zakończeniem, bo potem przyszły małe, małe opady.
Dokładnie, było trzynasta trzydzieści, zaczęło padać.
Tak, czyli trzynasta trzydzieści, zgodnie z prognozą spadł deszcz. Obecnie znowu jest spokojnie, także, także tylko osoby, które pozostały jeszcze na trasie, trochę odświeżyło. Organizacja w porządku, dobre wieszaki, no czego wymagać więcej. Były punkty nawadniające, tak, tak jak było rozpisane. Myślę, że, że nie było problemu. Bojki też dzisiaj ok, warunki dopisały. Liczna frekwencja. W moim przypadku nie było jakichś kontrowersji. Ludzi też raczej nie, nie widziałem jakiegoś draftingu. No i to tyle. Pozdrawiam wszystkich i trzymajcie się.